Cześć kochani, witajcie. Przychodzę do Was z krótkim wideo, żeby poopowiadać, w zasadzie pokazać kilka rzeczy, które mnie pomagają na usunięcie napięć. Jestem ciekawa, kotek przyszedł właśnie. Jestem ciekawa, jak się macie o tej już po tylu dniach kwarantanny i całej tej akcji z wirusem. Czy odczuwacie w sobie napięcia? Jesteście w domach, większość z Was, tak mi się wydaje, z dziećmi, większość z Was. Więc jestem ciekawa, jak zarządzacie swoją energią, jak zarządzacie swoimi emocjami, swoimi napięciem, co z nim robicie, jak sobie radzicie z napięciem, jeśli jest takie napięcie. Ja osobiście czuję w sobie dużo napięcia ostatnio nagromadzonego. Głównie jest to napięcie związane z informacjami, które przychodzą do nas z różnych stron, z różnych stron świata i z różnych stron, jeśli chodzi, czy to jest Facebook, czy to jest WhatsApp, czy to są wiadomości od znajomych i internet i tak dalej. Także ja osobiście czuję w sobie bardzo taki przesyt, saturacja informacjami, napięcie w głowie. Też mieszkamy w 5 osób tutaj w domu i też się robi trochę ciasno, chociaż każdy ma swoją przestrzeń. To mimo wszystko jest ciasno, się robi momentami. Co z tym robić, kiedy czujemy właśnie takie napięcie? To może być napięcie emocjonalne, to może być napięcie umysłowe, to może być napięcie fizyczne, energetyczne lub wszystko naraz. Przeważnie jest to wszystko naraz. Więc to, co mnie pomaga, to zaraz Wam powiem. W zasadzie to chciałam Wam przeprowadzić przez taką krótką praktykę. Ok? Co Wy na to? Więc jeśli masz teraz chwilkę czasu, to zapraszam Cię do tego, żebyś sobie usiadł albo usiadła wygodnie na krześle lub w pozycji medytacyjnej, tak jak Tobie jest wygodnie. Zamknij oczy. Ok. I zacznij sobie głębiej oddychać. Zaobserwuj, jak zachowuje się oddech. Jakie są Twoje wdechy, jakie są Twoje wydechy. I gdzie tego oddechu jest więcej, czy w klatce piersiowej, czy w brzuchu. I powolutku zacznij przekierować oddech do... Może zanim to się stanie, to zacznij przede wszystkim poczuj, gdzie jest napięcie w Twoim ciele. Gdzie czujesz napięcie, czy jest to w głowie, może w gardle, może w klatce piersiowej, może w barkach, w szyi. Okay? Po prostu zaobserwuj to i powróć do oddechu.
I zacznij ten oddech kierować w dół. Do ziemi i do dolnych partii ciała. Przeważnie w napięciu, w stanach napięcia mamy dużo energii w górze, w głowie, w klatce piersiowej, w wyższych partiach ciała. Także poprzez oddech i przez Twoją uwagę staraj się przekierunkować tę energię w dół. Do brzucha, do miednicy, do nóg, ewentualnie do stóp i do ziemi. Okay? Pozwól, żeby ziemia przyjęła wszelkie napięcia, wszelkie takie ściśnięcie. I oddychaj, niech oddech też wyobrazi, niech oddech też wyrazi ten kierunek ruchu napięcia do ziemi, uwalniania napięcia do ziemi. Okay? Poczuj, jak rozluźnia się brzuch, jak jest więcej przestrzeni w brzuchu. Może twój oddech może się pogłębić, może się pogłębia, jest go więcej w ciele, w klatce piersiowej, w splocie słonecznym. Jest więcej przestrzeni na oddech i na nowe. Im więcej puszczamy starego, tym więcej przestrzeni na nowe. Tylko Ci przypominam coś, o czym dawno wiesz, ale czasem w napięciu zwłaszcza, w zabieganiu zapominamy. Okay? I poczuj spokój w tym uwalnianiu. Poczuj, że jest to naturalny ruch, że Twoje ciało się regeneruje natychmiast w tym uwalnianiu. Okay? I weź głębszy wdech. Wydech tym razem przez usta. Możesz też dodać do tego dźwięk. Dźwięk bardzo pomaga w uwalnianiu napięć. Głęboki wdech. I wydech z dźwiękiem do ziemi. I ostatni raz wdech. I wydech do ziemi. Poczuj zrelaksowanie w Twoim organizmie, w Twoim ciele, w Twoich systemach. Poczuj, co przychodzi. Weź teraz, złóż ręce, zacznij pocierać rękoma.
Tworząc w ten sposób ciepełko i energię. Będziemy wykorzystywać tę energię, to ciepło z rąk do tego, żeby naenergetyzować nasze oczy, które są teraz dosyć zmęczone, dużo jest informacji, dużo używania telefonu, komputera, także jest pewien przesyt dla naszego organizmu. Będziemy teraz uwalniać napięcie z oczu. Także weź głęboki wdech i z wydechem przyłóż ręce lekko zaokrąglone, dłonie do oczu. Wydech przez usta, rozluźnij żuchwę. I wdech, poczuj, jak kierujesz energię, pranę i oddech do oczu. I wydech, zrelaksuj żuchwę. Wdech, energetyzujesz oczy, z wydechem uwalniasz napięcie z oczu do ziemi. I wydech. I teraz powolutku przesuń ręce do głowy, poczuj, jaki ruch, czego potrzebuje Twoja głowa w tym momencie. Przeważnie jest ona napięta przy takiej ilości informacji, więc pozwól sobie na taki freestyle'owy masaż. Może chcesz pomasować sobie skronie, gdzie też się dużo napięcia zbiera, czoło, głowa, góra głowy, boki. Tutaj mamy też meridiany różne ważne, na przykład woreczek żółciowy i tył głowy. Pozwól sobie na taki przyjemny masaż. Okay? Poczuj przyjemność w tym masażu. I teraz zrobimy coś fajnego, co osobiście bardzo mi pomaga. Będziemy usuwać rękoma. Nie powiedziałam na początku, ale tak naprawdę mamy całą medycynę w nas. Wszystkie potrzebne nam narzędzia, żeby się regulować naszą energię są w nas. Mamy oddech, mamy dźwięk, mamy dotyk, mamy ręce i mamy też ruch, możemy ruszać ciałem. I te cztery w zasadzie rzeczy, takie, które mamy w ciele, są wystarczające, żeby usunąć wszelkie napięcia i żeby się zregulować, zregulizować na bieżąco. Okay? Także położymy sobie teraz palce razem, cztery palce razem, kciuki na skroniach, cztery palce, w sumie 8 tutaj na środku czoła. Głęboki wdech i z wydechem usuwamy, tak pocieramy palcami po czole do skroni i możemy nawet usunąć. Jeszcze raz Wam pokażę. Wdech Z wydechem usuwam na zewnątrz. Ok, przesuwamy palce wyżej. To samo tutaj na czubku głowy. Wdech. I z wydechem usuwamy napięcie do kciuków i siu, wydech. Ok, jeszcze raz. Wydech. Ok, idziemy dalej. Wdech i z wydechem palce do kciuków i usuwamy na zewnątrz. Naprawdę to działa. Moc jest w naszych rękach, w naszych palcach, w naszej uwadze, w naszym oddechu. I z tyłu głowy. Wdech. Z wydechem można też dać dźwięk i wydech na zewnątrz. Ok? Zajmiemy się teraz naszym karkiem. Tu też się zbiera dużo, dużo napięcia. Po prostu tak jakbyśmy chcieli zagrabić, wygrabić, usunąć napięcia z karku poprzez naszą dłoń. Wdech i wydech. Grabię starą energię na zewnątrz. Z drugiej strony wdech i z wydechem na zewnątrz. Możemy zrobić to samo z rękoma. Tutaj się zbiera dużo napięcia, słuchajcie, w naszych ramionach do dłoni. Trzymamy telefon cały czas, teraz przez większość dnia. Tak mi się wydaje, przynajmniej widzę to dookoła, to co widzę i czuję. I sama też tak miałam, także też jest dużo napięcia do usunięcia z dłoni. Wydech. Wdech i wydech z ramion i z dłoni przez palce na zewnątrz, ok? Nawet tak kilka razy sobie pozamiatać energię, ok? Pozamiatać z klatki piersiowej. Tutaj się mogą trzymać różne napięcia, zwłaszcza że jesteśmy nagle, no nie wiem, informacje nas spinają, czy mieszkanie z 24 godziny na dobę z członkami naszej rodziny, nagle nie wszyscy razem. Także tutaj zapraszam Was do tego, żeby pobudzić naszą grasicę, która też jest odpowiedzialna za nasz układ odpornościowy, ale również za nasze emocje, tu jest też serce. Także takie klepanie, stukanie z dźwiękiem <sighs> bardzo pomaga usunąć stare, zakotwiczone czy takie zablokowane emocje. <sighs> Możemy sobie też nawet powiedzieć coś takiego, technika tapping, pewnie słyszeliście, EFT. Można też sobie powiedzieć jakieś słowa, zdania, chociaż jestem zestresowana, to i tak ufam, że wszystko będzie dobrze. Chociaż się boję, że nie mam pracy, to wciąż jestem zdrowa. Chociaż nie wiem, co to będzie, kocham i akceptuję siebie. Także też możemy słowami tutaj dodać nasze słowa, piękne afirmacje, ok?
Ok, schodzimy w dół, idziemy do splotu słonecznego, który też jest, no, też takim epicentrum zablokowanych emocji i to, jak trawimy emocje, jak trawimy jedzenie, ale też jak trawimy emocje i jaką przestrzeń sobie dajemy. Może być tak, że w tym momencie, czy tak na co dzień też, nie tylko dlatego, że jest koronawirus, ale ogólnie tak na co dzień może być troszeczkę zablokowany. Więc ja polecam położyć sobie dłonie, pokażę Wam. Wziąć głęboki wdech, poczuć, jak się otwierają żebra na boki. I z wydechem też usunąć napięcia. Wygrabić stare, zablokowane emocje. Wdech i wydech. Ok. Na końcu możemy sobie przełożyć ręce, pogłaskać i też wyobrazić sobie, czym napełniamy to miejsce. Wziąć głęboki wdech, poczuć, tam jest splot słoneczny, wyobrazić sobie nasze słońce tam, wewnętrzne słońce, które dostaje dużo przestrzeni do tego, żeby świecić swoim światłem. I też poczuć, czym chcemy się napełnić. Na przykład wdech, napełniam się zaufaniem, spokojem, poczuciem wewnętrznej mocy. Okay? To, co Wam przyjdzie. Cudownie. Możemy też zejść niżej do naszych jelit. Tutaj jest też nasza baza układu immunologicznego, odpornościowego. Tutaj są nasze zdrowe bakterie, także możemy tak sobie po prostu pogłaskać. Pogłaskać, ruch zawsze według wskazówek zegara i poczuć, że też usuwamy wszelkie napięcia. Nawet możemy zrobić tak wdech i wydech. Usuwam. Wdech i z wydechem poczuć, że naprawdę usuwamy jakieś stare złogi. Wydech. Zwłaszcza teraz, dzisiaj pierwszy dzień wiosny. Usuwam wszystko, co stare, naradzam się do nowego. Tak? Okay. I ostatecznie, co możemy też zrobić, to możemy zacząć po prostu całe ciało zamiatać ze starej energii. Okay? Od głowy, głową już się zajęliśmy, ale też możemy wciąż położyć sobie ręce i wytrzepać, wymieść wszystko, pozamiatać wszystko, co stare. Okay? Czyli wytrzepać. Też dobrze jest do tego zrobić dźwięk.
I na koniec to, co już naprawdę, jak już mamy naprawdę dużo napięcia wciąż, albo tak już jesteśmy zdesperowani, nie wiemy, co z tym zrobić, to wytrzepać i dodać tego dźwięk. Rozluźnić szczękę. Iść też za ruchem, który wychodzi z ciała spontanicznie, bez planowania, bez myślenia, wygibasy. Poskakać. Możemy też zrobić skłon do przodu. I złapać się za łokcie i puścić napięcie do ziemi. Z dźwiękiem. Poruszać szyją, głową. I powolutku sobie usiąść. Możemy dłużej to robić oczywiście, tyle ile potrzebuje ciało. Słuchać się ciała w tym wszystkim. Ciało jest naszym najmądrzejszym przewodnikiem. Okay. I pod koniec już po całej praktyce warto sobie usiąść, poczuć, co się zmieniło, co w nas płynie teraz, jak się ma nasz oddech. Poczuć, zaobserwować mięśnie twarzy, czy się zrelaksowały. Gardło, przestrzeń w gardle. Poczuć, że jestem odnowiona, odnowiony, spokojny, że ciało jest przestrzenne, spokojne, zadowolone. No jeśli ciało jest zadowolone i spokojne, to mój umysł też, moje emocje też, mój duch też, moja dusza. Możemy przekierować uwagę również na zewnątrz, co się dzieje. U mnie akurat śpiewają ptaszki. Nie wiem, czy do Was dociera ten śpiew. Otworzyć oczy, poobserwować, co się dzieje. Nawet jeśli jesteś w pokoju, poobserwować na nowo rzeczywistość tym właśnie nowym, zrelaksowanym, uwolnionym ciałem.
Zobaczyć, że wszystko jest dobre. Wszystko jest jak ma być. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, dbajcie o siebie, sprawdzajcie w ciele, jak się macie. Słuchajcie się potrzeb z ciała. Dbajcie o siebie i cieszcie się każdą chwilą, każdym oddechem, każdym dniem. Buziaki, pa pa.